Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Admix i w dzisiejszym odcinku mamy zimowy klimat. Ponieważ wiem dobrze o tym, mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i wiem dobrze o tym, że nowy rok i nowe wyzwanie będą również też dla nas i mam nadzieję, kochani, że również i Sylwester Wam się, kochani, udał. Piszcie w komentarzach i również zachęcam do obejrzenia moich właśnie, kochani, poprzednich odcinków, czyli właśnie z okazji Dnia Dziecka aż właśnie do sylwestrowej domówki i również piszcie w komentarzach, czy impreza Wam się, kochani, udała. Dzisiaj, kochani, mamy już styczeń, czyli właśnie już nowy rok i nowe, kochani, wyzwania, nowe challenge i również może nowy rok będzie jeszcze lepszy niż ten poprzedni. I również, kochani, postanowienia noworoczne też będą właśnie na tym właśnie kanale, więc kochani, piszcie w komentarzach, łapkujcie, subskrybujcie ten kanał, jeżeli takie odcinki Wam się spodobają. I zaczynamy właśnie kolejny właśnie odcinek już w nowym roku na tym kanale. Chodźcie! Dobra, kochani, jak widzicie, zaczynamy właśnie nowy rok i również nowe odcinki na tym kanale, a dzisiaj właśnie pierwszy właśnie odcinek w tym właśnie nowym roku, czyli właśnie zimowy klimat. Wiem dobrze o tym, że zima się już zaczęła już w grudniu, czyli właśnie ujemne temperatury, do tego mamy również, e, mamy również i śnieg, i również też i śnieg z deszczem, to już w zależności, kochani, od regionu. E, I również, kochani, pewnie zobaczycie, jak można też urządzić pewnie pokój właśnie na zimowy klimat. No właśnie, jeżeli chodzi właśnie o zimowy klimat, to przede wszystkim potrzebne są nam y, koce, jakieś właśnie poduszki, poszewki, jak widzieliście pewnie w moich poprzednich odcinkach na moim kanale, czyli na przykład jak urządzić właśnie świąteczną wersję i również, kochani, jesienny klimat. Jeżeli nie widzieliście tych odcinków, no to, kochani, zachęcam właśnie do obejrzenia, ponieważ pokazałam właśnie Wam, zwłaszcza na jesienny klimat, jak można właśnie urządzić, ponieważ posiadam mnóstwo poduszek i wiem dobrze o tym właśnie, że jest też idealny właśnie na y, zimowy klimat. Oprócz właśnie y, kocy, poduszek, jakichś poszewek, gdzie na pewno znajdziecie też chyba w wyprzedażach na pewno, kochani.
W różnych właśnie sklepach, czy na przykład też online, to na pewno znajdziecie też różne ciekawe wyprzedaże też właśnie z, z tych sklepów, które pewnie udało Wam się zdobyć takie poświąteczne i również też noworoczne. Ale zanim do nich przejdziemy, to najpierw pokażę jeszcze Wam jeszcze jedną wartą rzecz, którą powinniśmy właśnie mieć na zimowy klimat, czyli właśnie świeczki. No właśnie kochani, wiem dobrze o tym, że świeczki, świece, każdy z nas na pewno e, korzysta, kupuje, pewnie jesteście niektórzy z Was pewnie jakimiś fanami tych e, świeczek, czy na przykład jakichś świeczuszek i między innymi mam właśnie różne rodzaje właśnie e, świeczek. E, To akurat widzieliście pewnie na moim poprzednim odcinku, czy na przykład kilka tam odcinków temu e, moich vlogmasów, kochani, e, gdzie pokazywałam właśnie tą świeczkę, ponieważ ona jest takim o zapachu takim świątecznym. E, Ale na zimowy klimat też jest taki idealny, ponieważ wiemy dobrze o tym, że pomarańcze, mandarynki, czy na przykład wanilia, goździki panują właśnie na taki idealny zimowy właśnie klimat. E, więc taką właśnie świeczkę możecie kupić przede wszystkim właśnie w Biedronce albo na przykład też w innych sklepach. Taką akurat zdobyłam w Biedronce i zapłaciłam za nie chyba trzydzieści złotych. E, więc była naprawdę mega tania, ale również mam jeszcze jedną świeczkę, której właśnie korzystam z niej teraz. Jest to firma Yankee Candle, e, gdzie ona była przeceniona z czterdziestu do dwudziestu chyba ileś złotych. E, mega się cieszę, bardzo ładnie to pachnie, ponieważ ona jest o zapachu właśnie e, goździków, e, wanilii, e, tak, i chyba pomarańczy, z tego jeszcze pamiętam. Taki właśnie na idealny taki tryb świąteczny, ale jeżeli chcecie właśnie takie właśnie świeczuszki sobie właśnie taką dużą wersję, no to kochani też e, polecam. Oprócz tego mam też jeszcze jedną taką świeczuszkę o zapachu frezji i gruszki. E, ona prezentuje się tak, więc jeżeli właśnie jesteście fanami gruszki, to bardziej gruszkę bardziej czuję niż frezję, bo frezja to jest chyba kwiat, e, ale bardzo bardziej czuję właśnie taki gruszkowy właśnie zapach, więc jeżeli właśnie lubicie też taki gruszkowy zapach, no to pewnie możecie sobie też sobie właśnie taką świeczkę mm, kupić. Ale to nie wszystko, ponieważ jeszcze zdobyłam również różne wielkości świeczek, gdzie możecie, <clears throat> gdzie możecie znaleźć przede wszystkim właśnie w Kiku. To akurat właśnie to zdobyłam w Kiku, zapłaciłam chyba za nie dwadzieścia złotych, jeżeli chodzi właśnie o taką świeczuszkę. E, mega fajnie to wygląda na każdą właśnie okazję zimową. Ona też jest właśnie w takim zapachu takim wiśniowym bym dała, e, ale jest to idealna właśnie na różne, kochani, zobaczcie, wielkości właśnie waszych takich świec, czy na przykład jakichś takich podkładów, które kładziecie, kładziecie te wasze, kochani, e, świeczki. Ale to nie wszystko, ponieważ mam jeszcze taką mniejszą wersję, ponieważ niektórzy z nas też korzystają z takich mniejszych świeczuszek. Bardzo to pięknie pachnie, ona też jest właśnie o zapachu pomarańczy, wanilii i goździków. E, I uwierzcie mi, zapłaciłam za nie chyba piętnaście złotych. Jedna taka sztuka, jedna taka sztuka kosztuje sześćdziesiąt trzy grosze, więc Porównując właśnie na, im, na takie właśnie ceny, no to możecie kupić przede wszystkim w Kiku. Kiedyś kupowałam na przykład w Ikei, pamiętam, były za chyba sto takich świeczek, zapłaciłam chyba trzydzieści złotych, więc gdzieś tak właśnie to też wygląda. <clears throat> Jeżeli, więc jeżeli chodzi właśnie o takie świeczki z dużych sklepów, to pewnie możecie znaleźć pewnie w Kiku, w Pepku przede wszystkim. E, chociaż ostatnio jak byłam w Pepku, to nie widziałam tych właśnie fajnych świeczuszek, takich ładnych, ale były niektóre jeszcze takie właśnie e, wersje, ale mówię, że mam taką jeszcze świeczkę w domu, to mówię, po co mam kupować kolejne, wykorzystam właśnie jeszcze te świeczuszki. No i postanowiłam, że kupię taki właśnie do moich mniejszych tych właśnie e, świec, żeby właśnie sobie e, zapalić właśnie na wieczorem, czy na przykład właśnie e, w okresie na przykład dnia, więc takie świeczki sobie bardzo często z nich akurat korzystam. Wiem dobrze o tym, że jeżeli byśmy chcieli właśnie urządzić też własny pokój, to również mamy też takie lampki czy oświetlenia, yy, yy, czyli takie lampy LEDowe yy, i możecie sobie naprawdę powiesić sobie na obrazach, na jakichś właśnie yy, półkach i to też to ładnie to się yy, prezentuje. Yy, pokazałam właśnie na odcinku właśnie z jesiennego klimatu, gdzie naprawdę możecie sobie takie właśnie też kupić właśnie fajne lampiony. Oprócz tego właśnie porównując na przykład jesienny i zimowy klimat, to różniąc jedyną rzeczą to jest to, że musicie mieć ciepłe koce na zimowy klimat, a jesienią tak niezbyt. E, ale za to jesienią na przykład króluje właśnie pomarańcz, żółć, e, brąz, a tu jeżeli chodzi o zimowy klimat, to bardziej taki bym dała e, niebieski, bardziej dałabym taki szary, e, taki właśnie bardziej zielony, e, taki właśnie klimat, taki właśnie taki typowy, idealny na ciepłe dni. No właśnie kochani, pokazałam właśnie Wam, co można właśnie urządzić, jakie są najważniejsze elementy, jeżeli chodzi właśnie o <clears throat> urządzenie właśnie pokoju właśnie na zimowy klimat. Tylko Wam, kochani, nie będę pokazywała, ponieważ mój pokój wygląda tak, można powiedzieć, całoroczny, czyli właśnie na zimowy, wiosenny, jesienny i również letni, czy na przykład zimowy klimat, więc to jest dla mnie bez różnicy. Jedyne, co mogę tylko powiedzieć, to pokazywałam właśnie chyba tylko jesienny klimat, jak sobie urządziłam właśnie pokój na jesienny klimat. Ale jeżeli chodzi o resztę pora roku, no to mam, kochani, tak samo, ponieważ nie urządzam tak zbytnio, chyba że są właśnie święta, czy na przykład też są święta wielkanocne, to wtedy właśnie też urządzam właśnie swój pokój właśnie na takie różne tryby e, świąteczne. A teraz przejdziemy właśnie do wyprzedaży, które udało mi się właśnie kupić właśnie po świętach i również też e, przed Sylwestrem, ponieważ te niektóre okazje były właśnie przed Sylwestrem i również też po świętach. No i kochani, na pierwszy ogień zdobyłam właśnie z dwóch sklepach e, takie fajne, przecenione właśnie zestawy kosmetyczne na różne, kochani, okazje, na jakieś urodziny, imieniny, czy na przykład na jakieś właśnie z okazji na przykład Dnia Babci, czy Dnia Dziadka, który też za chwilę, kochani, będzie ten, e, ten dzień. No i właśnie między innymi właśnie mam takie fajne zestawy właśnie kosmetyczne, gdzie na przykład zdobyłam w Rossmannie. E, To akurat bardzo ładnie to się prezentuje.
Tu mam jakieś różne żele do ciała, jakieś właśnie kremy do rąk, czy na przykład też kremy do nóg. Mam wszystko po prostu w tym właśnie zestawie, e, więc nie muszę właśnie nic kupować pojedynczego, można fajnie to, e, też fajnie to ofoliować, więc naprawdę, kochani, możecie różne fajne, ciekawe też prezenty im e, kupić. Jeżeli chodzi właśnie o kolejny e, element, czy kolejny zestaw, który znalazłam w Rossmannie, no to możecie też kupić takie sole e, właśnie do kąpieli, jakieś właśnie takie specjalne kule. Jeżeli właśnie, jeżeli macie właśnie w rodzinie e, takich osób, które lubią właśnie mieć takie domowe spa i lubią na przykład takie właśnie kule, e, jakieś takie właśnie solne, czy na przykład jakieś sole, to możecie też kupić takie fajne, przecenione właśnie rzeczy. Ja za nie wydałam chyba dwadzieścia złotych, one kosztowały prawie pięćdziesiąt złotych, więc kochani, takie okazje naprawdę można było fajnie e, trafić. Mm. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi właśnie o e, Rossmann. No to jeszcze zdobyłam jeszcze taki właśnie fajny zestawik, właśnie jakieś kremy do rąk, jakieś właśnie olejki do ciała, więc na pewno możecie też kupić swoim właśnie takim bliskim, albo Wam się udało kupić takie fajne właśnie e, rzeczy na różne fajne też e, okazje. Ale to nie wszystko, kochani, ponieważ zdobyłam jeszcze jeden rzecz w Rossmannie i uwierzcie mi, to to właśnie było wszystko wyczmychnięte, zostało właśnie takie troszeczkę już droższe i nie było aż tak mocno przecenione, że właśnie takie to zdobyłam. E, to jest też właśnie zestaw właśnie jakiejś mgiełki, jakieś właśnie sole właśnie do kąpieli, e, czy wiele, wiele innych takich fajnych rzeczy, jak na przykład jakieś olejki, e, więc warto sobie właśnie też takie fajne kupić właśnie dla swoich bliskich, które na przykład posiadają e, lub właśnie lubią, znaczy posiadają wannę lub na przykład lubią, lubią takie właśnie domowe e, spa. Ale to nie wszystko, ponieważ jeszcze znalazłam, kochani, w Biedronce, gdzie była właśnie promocja jeden plus jeden gratis. E, no i właśnie różne fajne e, rzeczy też zdobyłam właśnie, między innymi jakieś takie męskie właśnie też, e, e, jakieś męskie właśnie perfumy, e, na właśnie na jakieś różne też okazje. E, również mam też kolejny, kochani, zestaw, zobaczcie, jest to właśnie zestaw z Old Spice'a, więc możecie też kupić dla swoich właśnie bliskich, dla rodziny, albo dla swoich dziadków, kochani, które za chwilę będą właśnie obchodzić to swoje wyjątkowe właśnie e, święto. E, ale mam również też e, kolejny taki zestaw właśnie z Stars osiem, jest to znana też firma, kochani, więc zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. E, oprócz tego mam również też dla e, pań również takie fajne zestawy, tak jak na przykład właśnie perfum i nawet też dezodorant. Jest to właśnie firma pani Wasilewskiej, nie Wasilewskiej, przepraszam, pani Walewska, przepraszam. E, ona właśnie, e, takie możecie kupić też fajne właśnie perfumy albo jakieś właśnie e, dezodoranty, więc e, kochani, polecam, jeżeli chcecie właśnie taki fajny prezent też komuś fajnie zafundować. Ale to nie wszystko, ponieważ mam też jeszcze znanej firmy Pearl Porter.
Też również kupiłam właśnie w Biedronce. Tu mamy też właśnie dezodorant i również perfum, więc możecie naprawdę fajne prezenty zafundować swoim bliskim, gdzie naprawdę były fajne, różne ciekawe też e, okazje. Ale również też mam firma Dove. Kochani, tak się właśnie prezentuje. E, gdzie możecie też naprawdę fajne, ciekawe właśnie też kupić elementy. E, również mam kolejny zestaw z firmy Nivea, e, gdzie macie tutaj jakieś toniki, jakieś maseczki do, na twarz, e, czy na przykład też kremy e, na twarz, więc naprawdę są fajne, mega ciekawe prezenty. No i również mam z też znanej firmy, gdzie na przykład w zeszłym roku też kupiłam właśnie e, też takie, tylko była inna wersja. E, to jest takie właśnie typowo do spa. Typowo właśnie do spa, macie jakieś fajne żele, jakieś macie jakieś kremy, jakieś właśnie macie gąbeczkę też, zobaczcie, macie też w zestawie, więc na pewno warto takie fajne rzeczy było, można było, kochani, zdobyć w, w Biedronce. E, właśnie, kochani, jeżeli chodzi właśnie o wyprzedaże, to na pewno w każdych na pewno sklepach znajdziecie, e, jeżeli chodzi właśnie o noworoczne też e, promocje. Wiem dobrze o tym, że były też między innymi właśnie w sklepach takich jak na przykład Media Expert, również taki sklep jak R T V A G D, czy na przykład właśnie możecie znaleźć w takich właśnie znanych sklepach jak buty, ubrania, mają też teraz przeceny aż minus siedemdziesiąt procent. Home and New też ma fajne, przecenione właśnie rzeczy. Ja teraz większość rzeczy zaczęłam właśnie zamawiać właśnie między innymi z Home and New albo z Homely. Homla też właśnie mi bardziej przypadła, jeżeli chodzi właśnie o takie yy, zestawy właśnie, takie, nie wiem, prezenty, takie fajne były zestawy właśnie yy, dla kogoś, na przykład gdzieś tam do sypialni, czy na przykład gdzieś do kuchni, więc na pewno były fajne naprawdę zestawy. Byłam w szoku, że były tak przecenione, bo to było jeszcze, kochani, yy, na Black Friday, który zdobyłam właśnie yy, w listopadzie. Yy, no i takie właśnie były naprawdę, były ciekawe, fajne naprawdę zestawy, gdzie naprawdę zdobyłam z tego właśnie sklepu. Przedtem ten sklep był dla mnie bardzo obcy i nie wiedziałam właśnie, że są takie fajne, ciekawe naprawdę zestawy, czy na przykład jakieś właśnie e, sprzęty właśnie do pokoju, czy na przykład jakieś dekoracje, tak, e, więc troszeczkę mnie tak e, niektórzy właśnie pokazali, że to jest bardzo fajny właśnie sklep i troszeczkę właśnie mnie to wciągnęło i się mega cieszę, że e, mogę poznawać właśnie jakieś nowe sklepy, jakieś nowe właśnie takie ciekawe e, rzeczy, które można naprawdę kupić, fajne jakieś, e, nie wiem, prezenty, czy na przykład na urodziny, czy na coś, e, więc na pewno warto też kupić w takich właśnie tych e, sklepach, ale również są też inne sklepy, gdzie pewnie możecie też znaleźć e, jakieś właśnie odzieżowe, czyli na przykład H M, Reserved, e, Sinsay też, też ma e, promocje na jakieś właśnie fajne ubrania e, i naprawdę wiele, wiele innych jest fajnych, ciekawych właśnie e, rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o wyprzedaże, również też noworoczne.
Wiemy dobrze o tym, że każdy z nas na pewno lubi sobie pojeździć po różnych galeriach, pokupować fajne na przykład ubrania na zimę, jakieś buty czy e, kurtki, żebyśmy na przykład gdzieś pojechali właśnie na jakieś e, ferie zimowe. No właśnie, ferie zimowe też będzie właśnie odcinek z tego, kochani, więc e, bądźcie z nami na bieżąco, więc subskrybujcie, kochani, ten kanał. E, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy można naprawdę kupić, zwłaszcza takich promocyjnych i okazyjnych cenach, zwłaszcza, kochani, przy inflacji, która niestety wszystko poszło jeszcze w górę, e, a jeszcze będzie gorzej, więc zapewne, kochani, warto brać te fajne właśnie wyprzedaże, fajne okazje. Również w Empiku też są fajne, ciekawe wyprzedaże, między innymi jakieś gry, jakieś właśnie e, zabawki, jakieś właśnie książki przede wszystkim dla fanów książek, e, jakieś również artykuły papiernicze i wiele, wiele innych fajnych naprawdę sprzętów, gdzie możecie naprawdę kupić w e, Empiku, więc naprawdę możecie wejść na różne fajne strony, jeżeli macie jakieś aplikacje czy coś, to warto właśnie korzystać z tych aplikacji i warto sobie właśnie takich rzeczy sobie e, kupić i wy wtedy macie właśnie na wszystkie właśnie okazje i nie musicie na przykład kupować i wtedy właśnie oszczędzacie też swoje właśnie e, pieniądze dla każdych właśnie z, e, dla rodziny jakieś fajne właśnie, ciekawe właśnie prezenty. No właśnie, kochani, przejdźmy do kolejnej części, czyli właśnie postanowienia noworoczne. No właśnie, kochani, jeżeli chodzi o postanowienia noworoczne, to każdy z nas na pewno chce sobie osiągnąć w życiu jakiś fajny cel. Inni na przykład chcą prowadzić jakąś aktywność sportową, niektórzy na przykład by chcieli podróżować, a inni na przykład by chcieli coś osiągnąć właśnie w życiu też i zawodowym. Piszcie, kochani, w komentarzach, jakie macie postanowienie noworoczne i mam nadzieję, że e, mam nadzieję, że te postanowienie noworoczne, kochani, wykonacie. A jeżeli napiszecie postanowienie noworoczne, to ja będę przypinać za to serduszka, jeżeli właśnie będziecie pisać, kochani, też komentarze. Eee, no właśnie, kochani, przejdźmy właśnie do naszych postanowień noworocznych, czyli właśnie e, jakie powinniśmy właśnie zrealizować swoje właśnie e, nasze kochane postanowienia noworoczne. Wiem dobrze o tym, że każdy z nas chce to sobie właśnie zrealizować, poukładać sobie i pomyśleć właśnie, że o, w czerwcu czy w lipcu pojedziemy sobie na jakieś fajne, wymarzone wakacje, to na przykład byśmy chcieli coś też zaoszczędzać. Czyli na przykład możecie jakąś fajną skarbonkę sobie kupić i napisać sobie moje wymarzone wakacje. I możecie naprawdę fajnie to sobie e, co tydzień sobie właśnie odkładać właśnie jakieś pieniążki i wtedy sobie pojedziecie na te wasze wymarzone, kochani, też e, wakacje. E, więc to jest właśnie kolejna rzecz, której powinniście sobie to zrealizować. E, jeżeli chodzi właśnie o aktywność sportową, to kochani, wiem dobrze o tym, że każdy z nas chce na pewno też zadbać o swoją figurę, również ją zgubić i pewnie sobie wyjść na plażę jako właśnie idealna e, z idealną figurą, sobie właśnie poopalać i na przykład też e, mieć fajne na przykład też wspomnienia, że e, fajnie się człowiek czuje na tej swojej skórze i również możecie sobie też pochwalić i robić też ciekawe zdjęcia i stawić, kochani, też na Instagramie. Ale również, kochani, zachęcam właśnie, właśnie na mojego Instagrama, tam są też mega fajne, ciekawe zdjęcia i backstage właśnie z moich odcinków i również też na Facebooku, więc kochani, wchodźcie, klikajcie i szukajcie również nas na też mediach społecznościowych. A jeżeli chodzi, kochani, o nasze postanowienie noworoczne, to wiemy dobrze o tym, że każdy z nas też by chciał też podróżować. Wiemy dobrze o tym, że podróż też troszeczkę kosztuje, e, więc postanowiłam, żebyście kupili jakąś fajną na przykład mapę, mapę świata i sobie byście oznaczyli, w jakim porym dniu, czy na przykład porym roku, albo jakimś miesiącu chcemy sobie właśnie polecieć gdzieś na przykład za granicę. E, jeżeli chodzi właśnie o stopniowe właśnie podróżowanie, to polecam właśnie polecieć gdzieś, kochani, na przykład bliżej. Jeżeli mieszkam na przykład w Polsce, kochani, no to postanowiłam, żebyśmy mogli pojechać gdzieś na przykład po całej Europie, czyli na przykład polecieć na przykład gdzieś do Paryża, na przykład pojechać na przykład do Włoch, do Hiszpanii, Portugalii, całą naszą, kochani, Europę sobie właśnie pozwiedzać i sobie właśnie spinać właśnie właśnie jakimiś przypinkami, jakimiś właśnie szpilkami i wtedy właśnie macie swoje wymarzone, kochani, podróż macie już wyznaczone, a dalej możecie już polecieć na przykład do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych, a potem na przykład gdzieś przyjechać na przykład Brazylię i wiele, wiele innych znanych, kochani, miejsc, czy na przykład znanych państw właśnie na tym samym właśnie świecie. No właśnie, kochani, jeżeli chodzi o postanowienie noworoczne, to wiemy dobrze o tym, że każdy z nas powinien właśnie poukładać sobie właśnie w głowie i wtedy, kochani, to postanowienie noworoczne każdy z nas to zrealizuje. Mam nadzieję, kochani, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to kochani, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. Kochani, chciałabym, żebyśmy chociaż do końca czerwca wbili tysiąc subskrypcji, wtedy zrobię coś, kochani, naprawdę mega fajnego. Więc, kochani, subskrybujcie, łapkujcie, jeżeli takie odcinki wam się podobają. I również, kochani, zachęcam do obejrzenia moich poprzednich odcinków, ponieważ wy to oglądacie, ale nie subskrybujecie, więc, kochani, wspierajcie ten kanał. I mam nadzieję, że e, widzimy się w kolejnym właśnie jeszcze zimowym odcinku, ponieważ kolejny odcinek będzie z okazji Dnia Babci i Dnia Dziadka, ponieważ pokażę kilka fajnych właśnie prezentów, które możecie naprawdę e, kupić lub na przykład zdobyć online, lub na przykład stacjonarnie z różnych sklepów, gdzie na przykład pewnie każdy sklep ma fajne właśnie e, oferty i możecie, kochani, też również kupować też online. Więc widzimy się, kochani, właśnie w Dzień Dziadka, Dzień Babci e, również za tydzień, a również też za dwa tygodnie będą, kochani, walentynki. No i w międzyczasie jeszcze będą ferie zimowe w Wielkopolsce, więc, kochani, będzie się dużo, dużo działo, jeżeli chodzi właśnie o zimowy właśnie klimat, o zimowe właśnie jeszcze odcinki, a potem, kochani, już marzec i mam nadzieję, że do czerwca wybijemy tysiąc subskrypcji. A ja się żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!